Cześć, witamy na 38. vodcaście Grupy Kapitałowej Immobile. Jak zawsze z nami.
Rafał Jerzy?
Sławek Winiecki.
Piotr Fortuna, dzień dobry.
No nie jak zawsze.
No jak zawsze, jeśli
Już teraz raz, raz nie,
Jak zawsze, jak jesteśmy.
nagrywamy o, o GKI, tak.
raz kiedyś.
I,
A to nie jest 39?
i Mikołaj Jerzy. E, W dzisiejszym odcinku najpierw e, porozmawiamy chwilę o wynikach Grupy Kapitałowej Immobile, potem postaramy się określić, jakie odszkodowanie i komu należy, e, do, z jakim roszczeniem i do kogo powinniśmy jako grupa wystąpić, a później, no i to w zasadzie tyle, nie?
Nie wiadomo, czy coś zdążymy, czy ktoś tu wbiegnie.
No, ale nie, tam przymknęliśmy drzwi, kartki wystawiliśmy, będzie ok. Eee,
W sensie, że jak napiszemy nie przechodzić nagranie, to służby nie wejdą.
tak. No jeszcze napisaliśmy chyba wirusowy wstęp wzbroniony, także, także tak, nie, nie przejdzie, nie przejdzie.
To tak, to tak.
Eee, Okej. To co, zaczynamy. To dzisiaj pierwsze skrzypce będzie grał Piotr.
Ja nie potrafię grać na skrzypcach.
No to chociaż powiedz, jakie wyniki były.
Zobaczymy, czy potrafisz robić wyniki.
Wyników też nie potrafię robić. Mam nadzieję, że one się robią w realu.
Czyli opowiadamy o przeszłości.
Opowiadamy o przeszłości. E, <clears throat> Można powiedzieć tak, pod wieloma względami bardzo rekordowy rok. 532 miliony przychodów grupy, no najwyższe przychody w historii. 91 milionów złotych zysk brutto ze sprzedaży, też nigdy tak wysokiego nie mieliśmy. Zysk netto 17 milionów, czyli tak samo jak rok temu. Zysk netto ze sprzedaży, tak? <clears throat> Zysk na działalności operacyjnej 15 milionów, 10 milionów, yy, przepraszam, 10 milionów było rok, rok temu, w 2019 roku. Zysk przed opodatkowaniem 5,5 miliona i 2 miliony 900 niecałe zysk netto. Yy, Wielkie, dobre, wysokie przychody, słaba jak na takie przychody rentowność. Yy, I akcjonariusze czy nasi słuchacze wiedzą, że dwie nasze spółki zależne, dwie giełdowe spółki Atrem i Projprzem opublikowały już wyniki. I gdyby je sumować, no to ten wynik netto, czy wynik działalności operacyjnej był wyższy niż wynik całej grupy. Czyli coś musiało się stać tutaj w, w tych naszych pozostałych dwóch głównych segmentach, czyli w deweloperce i w hotelarstwie.
I zacznijmy od deweloperki. Patrzę, przychody y, tak zwane od klientów zewnętrznych, czyli od nabywców mieszkań, 66 milionów i 7 milionów 800 na poziomie wyniku operacyjnego segmentu y, zysku. No, czyli tutaj powinniśmy dołożyć. Czyli powinno być lepiej. No ale niestety mamy coś takiego jak segment hotelarstwo.
Czyli zaczęliśmy kolejny temat już w zasadzie, tylko jako prowadzący przerzucę tą wajchę już, nie?
Nie, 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 nie. Myślę, że to jest omawianie wyników, bo mamy wszystko rekordowe za wyjątkiem, e, za wyjątkiem paru wskaźniczków.
Dobrze.
Tak, 30 milionów. Coś się musiało stać, bo rok temu było 65 milionów przychodów. W tym roku mamy 10 milionów straty na tym poziomie, czyli na poziomie zysku e, ze sprzedaży. Rok temu patrzę, o, prawie taki dokładnie sam wynik, tylko bez tego minusu. 10 milionów 675 zysku. To jeszcze dodam, że mamy dość wysokie pozostałe koszty operacyjne, 10 milionów 300. Jak spojrzałem do noty, to mm, główną pozycją, która spowodowała te pozostałe koszty operacyjne są odpisy aktualiz- aktualizujące wartość rzeczowych aktywów trwałych, około 9 milionów złotych, z czego na wprost 6 milionów to są odpisy na hotelach, na CGU y, bydgoskim. Te pozostałe trzy w zasadzie też by można było przypisać do hoteli. Jest to y, odpis związany z, ze zmianą przeznaczenia naszego najstarszego hotelu, najstarszego budynku hotelowego y, na ulicy Modrzewiowej w Bydgoszczy i sprowadziliśmy wartość tego hotelu do wartości gruntu w sprawozdaniu.
No ale gdyby nie działalność rządu, to tego odpisu też by nie było.
No ja myślę, że e, tutaj warte, warte podkreślenia i zastanowienia jest narracja, w jakiej przekazał to Piotr, bo e, budowałeś napięcie, e, sprawiałeś wrażenie e, zaskoczenia.
No, trudno mi było, <laughs> trudno mi jest być zaskoczonym, bo nad tym sprawozdaniem trochę, na to sprawozdanie trochę czasu y, poświęciłem i to nie ja, cały zespół, zespół audytorów, y, zespół Grant Thorntona, mm, pracownicy, no szerokie grono pracowników y, u, u nas w grupie.
Mam nadzieję, że to tylko narracja. No, ale zwiodłeś mnie tą narracją, Piotr.
Tak?
Zwiodłeś mnie, naprawdę. Sobie pomyślałem, facet widzi to pierwszy raz.
Niestety nie, nie.
A kto, bo mówisz duże grono pracowników, no ale tak naprawdę najlepszą pracę i najbardziej efektywną no mimo wszystko wykonał rząd e, w tym sprawozdaniu.
Znaczy jeszcze nigdy nie był tak mocno zaangażowany w te kreowanie tych tak?
Nasze sprawozdanie.
Tak, ja mam takie mieszane bardzo uczucia, bo z jednej strony jest, y, są te segmenty, które naprawdę bardzo dobrze się sprawdziły.
Chyba nie były one zamknięte.
Nie były zamknięte. Tak, taka najprostsza symulacja. Mamy 17 milionów zysku netto ze sprzedaży i 17 milionów było rok temu. Gdyby hotele szły normalnie, powinniśmy mieć około 40 milionów w tej pozycji. Ja nie, ja wiem, że już przy sprawozdaniu kwartalnym za trzeci kwartał mówiłem, mówiliśmy i nie lubię gdybać, bo to jest
O tym mówiliśmy.
No nie, ale ta różnica wyzna powinna wyznaczać nasz poziom e, odszkodowania, nasz poziom e, roszczeń, pozwu i tak dalej, i tak dalej, bo
Roszczenia.
i to jest te 20 milionów, którego w żaden sposób księgowy czy inny już nie odrobimy, bo odpis aktualizujący wartość e, aktywów trwałych, czyli budynków hotelowych, no jak to jeżeli będzie, będziemy mogli działać w hotelach, będziemy mogli przyjmować gości, 100% gości, to myślę, że to od, jak to się kolokwialnie mówi, odkręcimy.
To można zawsze
Natomiast tych straconych 20 milionów, no, nikt nam nie zwróci.
zastrzegamy, że 20 milionów e, mogą się dalej te
powinni zwrócić.
Ja myślę, że to jest koło, że to jest nawet więcej, bo plan był
roszczenia powiększać.
Jeśli.
taki, że zarobimy ponad, ponad 12 milionów. Także, także to, to jest ta skala tutaj na tym.
A, a powiedz Piotr, ile covidowo straciliśmy przychodów, bo w liście zarządu w ubiegłym roku e, zobowiązywaliśmy się, obiecywaliśmy walkę, żeby przekroczyć 600.
Mamy 530. E, Na wprost straciliśmy w hotelach 35-40, tak myślę. To już mamy, gdyby dodać powiedzmy 35 i na okrągło licząc to mamy 570.
No i w Atremie straciliśmy dość dużo.
W Atremie i w, w PJP Makrum, tak, na przeładunkach to
W PJP Makrum. Montaże, przeładunki.
No to, to
tutaj nie do końca może tylko decyzję naszego rządu, ale decyzję wszystkich rządów europejskich, bo były zamknięte granice, czy były zakaz wjazdu, czy, czy działalności we Francji, w Niemczech.
czy jednak trzeba rozszerzyć.
Ale wszystkich, ale wszystkich pozywać nie możemy, dlatego że rząd Francji nie nakazał nam zaprzestania działalności.
Tak.
Co też Francji?
Już piszemy.
Chociaż pośrednio zakazał nam sprzedawania do Francji.
Jak już piszemy, to
No nie, zakazał swoim obywatelom. No to, to prawda. Swoim obywatelom wyjeżdżać zakazał.
Nie wiem, czy omawiać bilans, czy...
No to czego nie, jak zrobiłeś?
<laughs> W sumie. To powiem tak na, tutaj na, bardzo krótko. W, w bilansie w zasadzie nie widać jakichś większych, większych zmian. Wzrosła wartość nieruchomości inwestycyjnych, wzrosła E, Wartość rzeczowych aktywów trwałych, pomimo tych odpisów, tak, bo remontujemy, modernizujemy budynek hotelu Bernardyńska 13. Kończyliśmy w ubiegłym roku modernizację zakładu e, w Koronowie, ale to już o tym mówiliśmy przy okazji innych, innych tutaj, e, innych tutaj e, sprawozdań, sprawozdania PJP Makrum i Atremu. Wzrosły nam zapasy o 7 milionów złotych i to pomimo sprzedaży w zasadzie półtora etapu mieszkaniowego, czyli widać, że jesteśmy bardzo mocno zaangażowani w budowę kolejnych, kolejnych etapów mieszkaniowych, bo to one de facto dzisiaj tworzą tę podstawową e, pozycję w, w zapasach. Wzrosły nam trochę długoterminowe kredyty o no prawie 10 milionów złotych, ale, o, ale spadły nam kredyty krótkoterminowe, czyli to jest można powiedzieć dość i to, i to dużo, bo z 81 milionów na 52, czyli tak prawie 29 milionów, więc to jest, to jest tutaj dobra pozycja.
Tym mam nadzieję, że to nie jest z tego momentu, kiedy wszyscy myśleli, że przez banknoty też się można zarazić i je po prostu tam spłaciłeś.
Nie, nie, jakoś tak ostatnio mamy mały kontakt z banknotami.
Nie, okej. Bo się można zarazić.
Tak. Także y, bilans wygląda, można powiedzieć, mniej więcej rok do roku bardzo, bardzo podobnie.
Napis taki nie lizać.
Y, Zniknęła, można powiedzieć, bo to może kogoś zainteresować, taka pozycja jak pozostałe krótkoterminowe aktywa finansowe, prawie 17 milionów złotych, ale to były po prostu wpłacone przez nabywców mieszkań e, wpłaty na tak zwany rachunek deweloperski, które no, była ograniczona dostępność dla nas y, tej gotówki, więc nie było to w pozycji gotówka, tylko w tej innej.
A powiedz, to łączne zadłużenie jak wygląda, bo podzieliłeś się, a nie sumowałem, wiesz?
107, jak ktoś potrafi dodawać, 107 i 52, to jest 160, tak?
Ja potrafię. Nie.
Nie, 159.
159.
No tak zaokrągliłem, bo to są jeszcze po przecinku.
No, no.
A było 98 i 81.
170.
No czyli spadło.
No to dużo spadło. Zadłużenie nasze.
E, To widać też, e, jeżeli czy, czy koreluje to z, z sprawozdaniem z przepływów środków pieniężnych. Mieliśmy przepływ netto z działalności operacyjnej 41 milionów na plus. Rok temu to było 34, na to się oczywiście wpłynęła sprzedaż mieszkań, wysoka amortyzacja, także te odpisy, które wpłynęły na wynik, które nie są pozycją cashową, więc nie, no, nie, nie mają tutaj odzwierciedlenia w tym sprawozdaniu.
Czyli z działalności operacyjnej wygenerowaliśmy 41 milionów.
Tak. Wydaliśmy 25 milionów na rzeczowe aktywa trwałe, czyli te, te dwie inwestycje głównie, czyli Bernardyńska 13 i zakład w Koronowie. Ale mieliśmy też wpływy ze sprzedaży nieruchomości inwestycyjnych 21 milionów.
No i z, w działalności finansowej spore spłaty tych kredytów jako te, te główne pozycje, także, także tak to, tak to wygląda. Może tylko jeszcze taką jedną uwagę, tak, dla osób, które czytały te nasze sprawozdania z Atremu i PJP Makrum, to, to można powiedzieć, że jeśli chodzi o przychody całej grupy, to przeczytały czy znały przed tą naszą publikacją 81% tych przychodów, tak? To było 433 miliony z przemysłu, budownictwa przemysłowego i z Atremu. Tu mamy drobną różnicę, bo nie pokazujemy działalności zaniechanej, sprawozdania skonsolidowanym jako pozycji z tego punktu widzenia mniej istotnej niż w samym sprawozdaniu Atrem. No i pozostałe 100 milionów to są, to jest sprzedaż mieszkań, 66 milionów i hoteli niestety tylko 30. Gdyby na to spojrzeć od strony bilansowej, to mamy wkład tych dwóch grup, czyli grupy PJP Makrum i Atremu, to jest mniej więcej 50% bilansu całej grupy. Także mając tamte dwa sprawozdania, można powiedzieć, że bilansowo o 50% grupy wiemy i o, 7, o 80 około procentach. W przypadku normalnej działalności hoteli może by to było powiedzmy około 70 paru procent sprzedaży całej grupy i, i także, także wyniku. Także
W wyniku to jeśli hotele by, by robiły to, to było to.
no, wynik hoteli jest zawsze w stosunku do ich przychodów znaczący. Tak? Bo
To na ile szacujemy wstępnie nasz e, pozew,
jeżeli mówimy o stracie cashowej, to jest to 20, myślę, że 2-3 miliony.
które jesteśmy w stanie udokumentować?
Tak.
A jeszcze dorzucając Atrem czy P, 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 P makrum.
Ale tu nie mówimy o spadku obrotów, tylko mówimy o gotówce, która została stracona na utrzymanie branży.
O, o straconym zysku, o straconej gotówce, bo akurat w tych, w tych, w tej działalności hotelarskiej ten zysk jest w zasadzie 1 do 1, można powiedzieć. Przekłada się na, na cash, tak, bo są bardzo małe pozycje należności, są małe pozycje jakichś zobowiązań handlowych, tak, bo to jest tylko jakieś drobne zakupy do hoteli.
A nie powinniśmy pozwać e, wszystkich, którzy głosowali za lockdownem, ale chyba posłów nie wolno pozywać za głosowanie, bo tam jakoś
Ale wszyscy głosowali. Z lewa na prawo albo z prawa na lewo.
Nie, nie, nie wszyscy.
ktoś tam nie głosował pewnie, natomiast ale chyba nie można pozywać posłów, nie?
Konfederacja chyba nie głosowała.
Bo oni są, nie, nie są odpowiedzialni za swoje głosowanie.
Oni w ogóle za nic nie są odpowiedzialni.
No bo nie, ale immunitet ich chroni przecież, tak?
Ale
Tak, ale w
Tak, tak.
ja bym dołożył jeszcze, ja bym, ja bym dołożył y, jeszcze tą Radę Medyczną przy premierze, która nie dość, że jest
ogóle e, robią wrażenie osób kompletnie nieodpowiedzialnych.
Ale nie miała wpływu na decyzję, wiesz.
jednym wielkim konfliktem interesów, a miała i wydaje te, przynajmniej z tego, co zawsze rządzący się nimi e, osłaniają, to ona powinna wyjść i powiedzieć, że to nie jest prawda, bo z tego, co rządzący mówią, to, to, to wszystkie te decyzje są uzgadniane z nimi.
No znaczy, wiesz co, ja nie mam nic przeciwko, żeby ktoś tam, w sumie, tak per saldo, żeby ktoś mnie zamykał w domu i zabraniał prowadzić mi działalności. Nazwałbym to wtedy wakacjami, jeżeli, e, jeżeli dałby odszkodowanie, no to tam nie ma o czym mówić, nie?
Dałby odszkodowanie. No dobra, czyli rząd.
No.
To już zostawmy to, że ci z tej rady, rady to są bardziej ideo, jacyś, jakąś ideologią covidową wyznają niż, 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 niż realne badania, bo już od dłuższego czasu wiadomo, że lockdown nic nie daje, a nadal, nadal
Rada Medyczna nas może zamknąć jeszcze raz. Ale zioniec. Przedwczoraj, przedwczoraj,
no 20 milionów nasi akcjonariusze spółki publicznej stracili przez tych
dobrze, dobrze, w porządku, nie rozumiesz tego.
Znaczy niedobrze, że stracił.
Wiecie co, wy naprawdę tego nie czujecie. Ja nie wiem, czy ja tu się nadaję w ogóle, bo przedwczoraj dostaliśmy wspaniałą informację. Nie wiemy jeszcze, co znaczy, bo teraz będą ją interpretowali. E, Dostaliśmy wolność. To się tam pół.
Pół. Trochę tam i na jakiś czas, na test.
Trochę. I ja myślałem, że wy dzisiaj nie przyjdziecie, że razem pojedziemy wspólnie e, do Warszawy jako zakład pracy, delegacja, podziękować za tą wolność.
Kurczę, nie pomyślałem o tym.
No.
Cholera, żeby nie cofnęli decyzji.
Bo brak wdzięczności może naprawdę, wiesz, no, logika może teraz spowodować, że ten, ten i ten hotel zamykamy.
Ty, ale nie mamy maseczek, to...
Nie no, musimy powiedzieć na wprost, nie jesteśmy kompletnie państwem prawa, nie?
Ale nie mamy maseczek, to nie
W Japonii,
Ani sprawiedliwości?
pojedziemy pociągiem.
Nie wiemy, nie?
y, w Japonii y, czytałem ostatnio artykuł, wzrosły te zakażenia, trochę się wystraszyli, ale powiedzieli, że nie mają prawa w jakikolwiek sposób zabronić ludziom y, działalności gospodarczej, ani ich funkcjonowania codziennego. Mogą to tylko na terenach, gdzie jest stan wyjątkowy uznany. A wtedy
Znaczy u nas też prawo to reguluje, tylko my jesteśmy już w czasach anarchii.
Oczywiście co prawo to reguluje, tak e, czytałem to, <clears throat> czytałem tę informację na temat pana Banasia, którego też nie bywałem szacunkiem i pozdrawiam. Eee, że nie, że tam, <laughs> że tam jest teraz osiem, kupili osiem opinii prawnych, czy to jest zgodne, czy nie, tak?
chodzi ci o tego głównego szantażystę?
Może 88.
Kurde, mam nadzieję, że one wszystkie są identyczne, albo przynajmniej zbieżne, bo nie.
Nie, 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 nie. Osiem.
Kupili osiem, trzy odrzucili.
Jak jest
Ale losowo,
Nie, ba Banaś
8, to 16.
żeby nie było.
powiedział, że ma dowody, żeby wszystkich postawić pod Trybunał Stanu, ale na razie nie będzie ich y, używał.
Używał.
A.
To wspaniałe towarzystwo jest naprawdę.
Czy, a kodeks karny co mówi?
Nie, nie, ale nie krytykujemy pana Banasia, bo jest cichym bohaterem paru sytuacji.
A, ko a kodeks karny co mówi, że jeśli jesteś świadomy?
W końcu jest hotelarzem, nie?
Yy, Kodeks karny co mówi? Że żebyś trafił z tego powodu
Tak.
Ale on jest y, hotelarzem spa.
do sądu, musicie tam zanieść prokuratura, wiesz.
Spa dla mężczyzn.
No tak, ale jeśli jesteś świadomy, powinieneś zgłosić to do prokuratury.
No, wspaniałe towarzystwo, dalej można podkreślić.
Dobra, słuchajcie.
A może on myśli, że ta prokuratura się tym nie zajmie?
Słuchajcie, jedziemy? Skracamy odcinek i jedziemy podziękować rządowi.
Chyba powinniśmy.
To jednak wolność to wolność. Za chwilę się pewnie dowiemy, czy chodziło o obłożenie, o pokoje z tym 50%. Skracamy? Panie prezesie?
Media pisały oburzenie, ale to może oznaczać dowolną.
Premier powiedział o obłożenie, ale co mówi premier, to przecież mówi.
No i zachęcamy też wszystkich naszych akcjonariuszy do wysyłania osobistych podziękowań dla pana premiera i ekipy rządzącej za niezwykłą troskę dla polski, o polskich przedsiębiorców.
No to nawet jest szansa, że od 15 maja będziemy bez maseczek chodzili.
Od kiedy?
Od 15 maja, jeżeli coś tam i coś tam. Uwielbiam. Y, Naprawdę chciałbym poznać tą osobę, która liczy te algorytmy. Jakiego dnia kończy się działanie przyłbic? O 24. Bo do jakiegoś tam czasu, nie że o, zorientowaliśmy się, przyłbice nie działają, tylko wyznaczono datę, czyli tam można było magazyny jeszcze opróżnić, coś tam, coś tam, coś tam. I teraz wyznaczono datę 15 maja. Cóż za cudowny algorytm to może być.
Ale jeszcze powiedzmy o wynikach, o sytuacji naszej w grupie kapitałowej Immobile.
Powiedzcie. Nie chcę jechać, no.
Pomimo y, tak y, drastycznych y, obostrzeń, które niszczą polską gospodarkę, my w miarę sobie poradziliśmy.
Nie, no, dlatego mówię, że mam te mieszane uczucia e, przedstawiając te wyniki, no bo, bo nie są one takie, jakie powinny być, to na grube miliony.
Nie, nie uzyskując prawie żadnych odszkodowań. Jaką mamy sumę odszkodowań, które zostały nam wypłacone?
E, W dwóch spółkach je otrzymaliśmy, w Atremie i w Focus Hotels. Łącznie to jest, no nawet jest, oczywiście milion czterysta jest taka pozycja sprawozdania, ja ją przytoczę, bo
Milion trzysta, milion czterysta? Milion czterysta, czyli możemy powiedzieć, za spadek przychodów.
Milion y, jest nawet na wprost jest dofinansowanie z tytułu COVID-19 milion 424 tysiące.
A wpisałeś dofinansowanie?
A nie zgadzamy się z taką formułą dofinansowania, to jest odszkodowanie, ale minimalne odszkodowanie.
Prze, prze, przeoczyłem.
Przeoczyłeś to.
To jakąś chyba korektę
Przeoczyłem.
Dobra, będzie korekta do <laughs> sprawozdania.
trzeba.
Ale dodatkowo uważamy.
Yy... Aha, czyli tak, milion czterysta kosztów mieliśmy.
Tak, właśnie chciałem, bo tutaj też jest taka pozycja jak koszty według rodzajów, tak?
Yy...
Czyli świadczenia pracownicze w tej pozycji. 71 milionów 700.
Nie, no to teraz to zupełnie inaczej wygląda, no to kupa siana.
Tak.
Milion czterysta i nie możemy działać.
Tak.
Nie, no, no trzeba skitrać po prostu skądinąd pan premier to.
Tutaj, tutaj też jest trochę, y, się dorzuciły samorządy, bo jest w tym chyba około 100 tysięcy obniżonych y, podatków od nieruchomości.
Ale gdzie ty będziesz jeździł po samorządach, jak trzeba pojechać i podziękować panu premierowi, no Piotr?
Nie, no nie, nie będę jeździł.
Przecież niektórzy nie będą z jego partii, co pojedziesz i podziękujesz. Nie, no bez sensu. Całą energię podziękowania zmarnujesz.
Oj, przede wszystkim.
No nie mamy, jak na rekordowe wyniki, to nie mamy jakichś fajnych nastrojów.
Nie.
Nie.
Zawsze mówiliśmy, nie jesteśmy zadowoleni z wyników. A dziś mówimy, nie jesteśmy zadowoleni z rządu.
Tak.
Bo miał największy wpływ na wyniki w historii giełdowego Makrum Immobile.
W ogóle w historii e, polskiej gospodarki.
Drodzy rządzący, przede wszystkim nie szkodzić.
Wolnej gospodarki po 90 roku.
Przede wszystkim nie szkodzić.
To chyba lekarze.
No lekarze to już też nie popisali się w tym roku.
Nie szkodzić. Chodźcie, skończymy. Naprawdę cienko to wygląda, co?
Skończymy. No.
No.
Wsiądźmy po prostu w samochody i jedźmy e, do Warszawy podziękować grzecznie.
Dzisiaj trochę szybciej. Tak. Miejmy nadzieję na otrzeźwienie całego tego towarzystwa.
Może,
Covidowej adoracji.
Co? Dziękujemy.
Dziękujemy i do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo, do usłyszenia.
ale państwu dziękujemy. Rządowi nie.
Nie, tylko naszym akcjonariuszom, naszym sympatykom. Słyszymy się za tydzień.